Ja w temacie konferencji, panowie, bo wy tutaj apelujecie o różne rzeczy. Ja oddam, naprawdę. Wy panowie apelujecie o różne rzeczy do Unii Europejskiej, a przecież waszym komisarzem, waszym i to rolniczym jest pan Wojciechowski, no to apelujecie do niego w końcu przecież, prawda? Do samych siebie w istocie.
Już mogę odpowiedzieć. Szanowny panie redaktorze, drodzy państwo, wystarczy popatrzeć na podstawę prawną, w oparciu o którą podjęte zostały te decyzje. Podstawa prawna to artykuł 43 ustęp 2 Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, czyli pan komisarz Timmermans. Przyjmowanie prawa w Unii Europejskiej wygląda tak, że Parlament Europejski bardzo często zgłasza poprawki do inicjatywy legislacyjnej, którą ma Komisja Europejska, a potem zatwierdza to Rada Unii Europejskiej, niestety w bardzo wielu przypadkach większością kwalifikowaną. Tak długo jak my rządziliśmy, to bardzo często staraliśmy się wypracowywać koalicję, tak zwaną mniejszość blokującą. Nie zawsze się to udawało, bo siła tych nacisku tych dużych państw jest w Unii Europejskiej ogromna. W związku z tym to nie komisarz Wojciechowski jest przede wszystkim odpowiedzialny za to, tylko za ugorowanie, za zakaz stosowania środków ochrony roślin. Proszę zobaczyć na fakty.
No, ale to on nic nie może w takim razie ten pan komisarz.
TVN też mógłby zobaczyć na fakty. Zdaje się, że ma taki program nawet Fakty TVN.
Ale panie premierze,
Mogliby tam spojrzeć i zobaczyć, że fakty są takie, że to właśnie Parlament Europejski ostatnio dorzucił na przykład dodatkowy element Zielonego Ładu.
to komisarz Wojciechowski nic nie może? To taka jego skuteczność?
Tutaj mamy, szanowni państwo, tych, którzy głosowali, to jest chyba z wczoraj. Poparli wczoraj zasadę zalewania pól uprawnych w takiej części, żeby powstały jakieś torfowiska. I tutaj mamy tych, którzy weszli z listy Koalicji Obywatelskiej, czyli od Donalda Tuska.
No dobrze, ale komisarzem rolniczym jest człowiek z PiS-u.
To oni głosowali za pogłębieniem Zielonego Ładu.
Ten najważniejszy urzędnik od rolnictwa
Tak, proszę bardzo.
Może ja jeszcze.
Proszę bardzo.
jest człowiekiem z PiS-u przecież. No, najważniejszy człowiek od rolnictwa w Komisji Europejskiej jest człowiekiem z PiS-u.
Więc wyjaśniam, szanowni państwo, prawo w Unii...
No wy apelujecie do niego, on apeluje...
Już wyjaśniam, panie redaktorze. Prawo w Unii Europejskiej działa tak, że inicjatywę legislacyjną ma Komisja Europejska.
No tak, ale...
Tam do... Proszę pozwolić mi dokończyć.
Ja rozumiem, ale pan już to mówił.
Panie redaktorze, proszę pozwolić mi dokończyć.
To znaczy on nic nie może. Jaka jest jego rola w istocie?
Panie redaktorze, proszę mi pozwolić dokończyć.
Jaka jest rola Wojciechowskiego?
Ja wiem, że próbuje pan zakrzyczeć, ale proszę pozwolić mi dokończyć.
Nie, chcę, żeby pan odpowiedział mi o Wojciechowskim.
Właśnie chciałem wszystko to wyjaśnić, jeśli państwo to pokażecie oczywiście.
Więc Komisja Europejska ma inicjatywę legislacyjną. Proszę popatrzeć na podstawę prawną. Podstawa prawna jest absolutnie kluczowa. Widać, że jest to Zielony Ład oparty o różnego rodzaju fanaberie, o różnego rodzaju wyobrażenia, które prezentował od dawna komisarz Timmermans w tych sprawach. A więc Komisja Europejska, przede wszystkim Timmermans jest za to odpowiedzialny. Ale to jest tylko początek. Za chwileczkę, za chwileczkę, Robert. To jest tylko początek. Potem ta dana ustawa, czyli po ichniemu dyrektywa zwykle albo rozporządzenie, idzie do Parlamentu Europejskiego i do Rady Unii Europejskiej. I w tak zwanych trylogach uzgadniane są ostateczne kształty. Kto ma większość, panie redaktorze, szanowni państwo, w Parlamencie Europejskim? Kto ma większość w Radzie Unii Europejskiej? Podpowiadam, w Parlamencie Europejskim większość ma według naszych kategorii Polska 2050, Koalicja Europejska, czyli dzisiejsza Koalicja Obywatelska, PSL, czyli Trzecia Droga. Oni i Lewica oczywiście, oni mają większość i oni przegłosowali te zasady. Wiem, że dzisiaj próbuje się przypinać tę łatkę komisarzowi Wojciechowskiemu, ale prawda jest taka, że to nie on jest legislatorem w Unii Europejskiej. Pan minister Telus.
Ja może jeszcze, panie redaktorze, no, pan zadał pytanie, jeżeli pan pozwolił, to ja odpowiem, dobrze? A później możemy dyskutować, ale teraz niech pan pozwoli, że odpowiem. Za handel w Unii Europejskiej odpowiada komisarz Dombrovskis. Za zwolnienie z cła odpowiada komisarz Dombrovskis. Za tą całą machinę dotyczącą Unii Ukrainy odpowiada komisarz Dombrovskis. Ale proszę, panie redaktorze, proszę wysłuchać, dobrze? Bardzo dziękuję. Gdy kłóciliśmy się z komisarzem Dombrovskisem o sprawę, walczyliśmy o tę sprawę, to wie pan, co mi odpowiedział na jednym ze spotkań? Była cała koalicja, nie tylko Polska. Jak ja bardzo mocno mówiłem o tym, że nie możemy wpuszczać wszystkich produktów do Polski, do Europy z Ukrainy, to odpowiedział mi, jeżeli tak dalej będziecie robić, to Niemcy nie będą od was przyjmować. Taka była odpowiedź. Dalej, następna rzecz. Za sprawy środowiska, za sprawy środowiska, zmniejszenie właśnie pestycydów, za zalewanie gruntów, o którym mówi pan premier. Oni chcą nawet 8% zalewać gruntów w Polsce. Tu mamy tak 10%, które proponowali na ugorowanie i kolejne 8% na zalewanie. To za to odpowiada to ja mówię kto, za to odpowiada mi komisarz do spraw środowiska i klimatu. I pan Dombrovskis, i pan komisarz do spraw klimatu jest z tej samej partii co Donald Tusk. Żeby było jasne. To jest następna rzecz. Kolejna rzecz. Drodzy Państwo, co robi Wojciechowski, pan pyta. Gdyby nie działanie Janusza Wojciechowskiego, komisarza, i ja to mówię z pełną odpowiedzialnością, i wsparte to również działaniem polskiego rządu, to dziś mielibyśmy ugorowania w Europie 10%. To jego działania Doprowadziły, że Unia Europejska poddała się do 4%. Następna rzecz, działania Janusza Wojciechowskiego, ostatnie kolegium komisarzy, bo tak to się nazywa, na którym jedyny głos przeciwko bezcłowego z Ukrainy był odrębny głos tak zwany, był Janusza Wojciechowskiego. Został w Unii Europejskiej sam, bo nawet nie ma w tej chwili wsparcia, bo nie ma w tej chwili wsparcia nawet obecnego rządu. Dlaczego nie ma wsparcia? Ja zaraz panu wytłumaczę. Całą klimatyczną tą religię albo ideologię, jak pan chce, możemy nazwać, wymyślił albo wprowadzał Timmermans, a realizował ją Donald Tusk. I Donald Tusk realizował tą politykę klimatyczną w Unii Europejskiej. Dzisiaj przyjechał do Polski i pani minister tego rządu, obecnego rządu, rządu Donalda Tuska, jedzie do Brukseli w imieniu rządu, w imieniu Polski i ogłasza tam, że ograniczenie CO2, że musimy doprowadzić do ograniczenia CO2 o 90%. Panie redaktorze, ja wiem, że pan nie musi się na tym znać, ale ja jestem rolnikiem. Jeżeli byśmy ograniczyli do 90% CO2, to zabijamy całkowicie, nie zwijamy, zabijamy w Europie hodowlę. Całkowicie zabijamy hodowlę. I to jest dowód na to, że Donald Tusk dziś nie spotyka się z rolnikami, bo on chce realizować tą klimatyczną ideologię, którą prowadzi Timmermans. To jest właśnie klucz całej. Ja chcę panu jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Gdy rozpoczęły się protesty w Polsce, gdy ja byłem ministrem, pierwsza rzecz to pojechałem do jednych i drugich protestujących i trzecich i siedzieliśmy dzień i noc, dzień i noc po to, żeby spełnić postulaty. I z 16 postulatów w Zachodniopomorskim, to rolnicy potwierdzą, zrealizowaliśmy 14. Wtedy również i premier Mateusz Morawiecki, to nawet wypowiedź jednego ze związkowców rolników powiedział, po raz pierwszy spotkał z nami się premier i również premier Jarosław Kaczyński spotkali się z rolnikami. A co zrobił Donald Tusk, gdy były największe protesty? Pojechał na narty i do dziś się z nimi nie spotkał. To jest właśnie realizacja właśnie tej ideologii klimatycznej.
Panie redaktorze, jeszcze? Proszę bardzo.
To znaczy, że ten komisarz Wojciechowski, krótko mówiąc, ten komisarz Wojciechowski, jak pan mówi, taki jest wniosek jest. Sam, bezradny, nic nie może, za nic nie jest odpowiedzialny, a Zielony Ład to w ogóle, który chwalił przecież, to jest w ogóle nie jego dziecko. Chociaż jest, tak?
Drodzy Państwo, ja już to powiedziałem, jeszcze raz powiem.
Czy nie jest?
Są elementy Zielonego Ładu. Mówimy tutaj o skróceniu drogi od pola do stołu, który my w Polsce realizowaliśmy wcześniej niż ktokolwiek o tym pomyślał. Dlaczego? Dlatego, że wprowadzaliśmy rolniczy handel detaliczny. To jest właśnie skrócenie drogi. Czy pan wie, jaka jest średnia produktów w Unii Europejskiej? 170 kilometrów. 170 kilometrów średnio każdy produkt musi W Europie przejechać, żeby dotrzeć do konsumenta. A my uważamy i to robimy, że konsument, Polak, powinien kupić za winklem, za rogiem produkt od Polaka, od polskiego rolnika. Dobry, zdrowy, bezpieczny i dać zarobić polskiemu rolnikowi, a nie tych, którzy wożą. I to jest element Zielonego Ładu, który my wprowadzamy i chwalimy. Ale na pewno jesteśmy przeciwko CO2. Ograniczeniu CO2 do 90%. Na pewno jesteśmy przeciwko tej całej ideologii zalewania gruntów, ugorowania gruntów. To jest ideologia, która prowadzi do tego, żeby zwinąć europejskie rolnictwo, a do Europy sprowadzać produkty na przykład z Brazylii albo produkować syntetyczne mięso. My jesteśmy temu przeciwko i niech sobie ci, którzy decydują, jedzą robaki. Ale my wiemy, że nasz kotlet schabowy jest najlepszy.
Jak wykorzystać tego komisarza Wojciechowskiego teraz? Jak w tej chwili możecie państwo z Prawa i Sprawiedliwości, waszego kolegę partyjnego, który jest na bardzo wysokim stanowisku w Komisji Europejskiej i jest odpowiedzialny za obszar rolnictwa, jak możecie go teraz państwo czy rząd wykorzystać, no mówię wykorzystać, jak możecie, co on może w tej chwili zrobić? On, ale nie mówcie o Tusku, tylko mówcie o nim, bo on tam jest na miejscu. I co on teraz powinien zrobić? Do niego zaapelujmy może.
Komisarz Wojciechowski starał się chociażby właśnie ostatnio, to co powiedział przed chwileczką pan minister Telus, starał się wyeliminować najgorsze absurdy Zielonego Ładu, by jest przeciwko podniesieniu obowiązku ugorowania. Komisarz Wojciechowski również oponował przeciwko różnym innym fanaberiom. Jest tam jednym z nielicznych, którzy oponują przeciwko temu, a mało tego, komisja nie podejmuje decyzji legislacyjnej. Panie redaktorze, szanowni państwo, podstawa wiedzy o procesie przyjmowania prawa w Unii Europejskiej. Kiedyś 25 lat temu się tym zajmowałem zawodowo. Rada Unii Europejskiej i rosnąca rola parlamentu. Kto rządzi w Radzie Unii Europejskiej, kto rządzi w Parlamencie Europejskim, wszyscy doskonale wiemy.